Witajcie moi kochani na kanale Żyj Każdą Chwilą. Mam nadzieję, że objedliście się do syta, że spędziliście ten czas ze swoją rodziną w miłej atmosferze. Ja spędziłam czas z dziećmi w domu. Um, I to jest najważniejsze, byłam ze swoimi skarbami i było nam wesoło, milutko, cieplutko. Wiadomo rzecz, brakowało, jak każdemu z nas, wydaje mi się, um, troszkę najbliższych, ale nic na to się nie zrobi, takie życie. Więc trzymajcie się cieplutko. Widzimy się w następnym odcinku. Nie wiem jeszcze, co tam będzie w tym następnym odcinku. W każdym bądź razie, no na pewno coś z gotowania. Więc do zobaczyska. U nas jest wieczór już. Ogólnie ostatnio chodzę, nie wiem, spać o godzinie dwudziestej drugiej. Jakoś się zrobiłam trochę rozleniwiona. I mm, też kurczę po tej, wiecie, chorobie, po tym zapaleniu płuc, który w sumie powiedzmy niby to wyszło, ale nadal jednak coś tam zostało, nadal. I ten kaszel no nie jest taki mocny, ale, ale jednak nadal jest. E, udziela się, więc mam nadzieję, że będzie dobrze już na nowy rok. Więc trzymajcie się ciepło. Pozdrawiam. Monisia z kanału Żyj Każdą Chwilą. Pa!